Cześć. E, dzisiaj porozmawiamy na temat mszyc. E, jak je zwalczać e, na początku, ponieważ na początku możecie zauważyć tylko drobne, e, drobne mszyce. I musimy e, nie dopuścić mszyc do tego, żeby było ich coraz więcej. Więc dlatego, gdy zobaczymy małe mszyce, takie malutkie mszycz, mszyce, mogą być e, też e, zielone albo czarne, natomiast chyba na różach to tak e, no, tylko te chyba zielone. E, I słuchajcie, w tym roku miałam ich plagę. Naprawdę, było ich bardzo dużo. I nagrywam ten film dlatego, że e, po prostu już ich nie mam, ponieważ zwalczyłam tę mszycę, używając niestety chemii. Ale powiem Wam, co najlepiej użyć na początku, gdy nie zauważymy tych mszyc bardzo dużo. Na początku, gdy zobaczymy tylko parę mszycek, to po prostu możemy albo zgniatać palcami, albo yy, po prostu yy, no, albo po prostu sobie yy, wziąć wodę z węża i tak mocno obsikać całą różę, żeby nie było, yy, żeby te mszyce po prostu gdzieś tam yy, poszły, żeby po prostu ich nie było. No ale gdy już to nie pomaga, to trzeba użyć coś lepszego. No i polecam Wam domowe roztwory, które możemy zrobić własnoręcznie. Pod tym filmikiem, pod koniec filmika dodam Wam zdjęcie, gdzie jest napisany mój roztwór, który się dowiedziałam od pani tutaj blisko, gdzie mieszkam, i pani powiedziała, ja stosowałem. I ten roztwór nie tylko jest do róż, tylko też do innych, innych roślin, tak? Ponieważ do warzyw czy w ogóle. Więc zauważycie mszycę, to możecie tym wszystko psikać bez w ogóle zastanawiania się. Natomiast już takie domowe roztwory nie pomagają, ponieważ to nam w stu procentach nie wyleczy tych róż, będą dalej te mszyce. U mnie ten roztwór, który robiłam, taki domowy, nie ten co, nie ten, co Wam dam zdjęcie, tylko taki inny z internetu, wywar z cebuli. Jedną dużą cebulę do garnka, tak kroję sobie i zalewam litrem wody, gotuję to przez trzydzieści minut i po odstygnięciu e, wylewałem sobie do takiego spryskiwacza, no i psikam. Natomiast zwalczyło mi to, natomiast nie wszystkie. I ja wciąż widziałem tych mszyc, było naprawdę bardzo, bardzo dużo. E, więc Jeśli już to nie pomaga, to lepiej użyć coś ekologicznego na razie, ale już z takiego sklepu. I to być może uratuje Wasze róże. Natomiast nie wszystkie, tak jak mówiłam. Ale jeśli macie mało tych mszyc, to ze spokojem tych sposobów możecie użyć. Czy tych domowych, czy tych yy, ekologicznych ze sklepu, czy w ogóle. I, I jeśli to już w ogóle, słuchajcie, nam nie pomoże, no to niestety musimy użyć chemię. E, mamy przeróżną chemię różnych na mszyce na rynku, słuchajcie. I e, mój tata, z tego, że jest rolnikiem, to ma różne tam płyny. I akurat mój tata miał na mszyce, na jakieś inne i tam pisało na mszyce, jak to robić, żeby nic się tam nie stało. I słuchajcie, prysłem sobie te róże, bo już widziałam, że nie ma ratunku z ekologicznymi sposobami, ponieważ już macie plagę tych mszyc, to już, już nie dacie rady sobie no, tych róż wrócić do takiego stanu, jak było przed tymi mszycami. Więc po tym już sposobie, który zrobiłem dzięki temu roztworowi taty, słuchajcie, to mm, zwalczyło mi to w stu procentach mszyce. Pokażę Wam później tutaj z boku mnie, za pergolą, są dwie róże pnące, jest tutaj odmiana Gerdina i Florentina, to są dwie róże pnące. I bardzo mi się podoba ta Gerdina, ona ma piękne takie, u mnie nawet w tamtym roku było takie, że leciutko różowe, nawet takie białawe, tylko troszeczkę różowe. Przepiękne po prostu, niestety nie pachną. I będę Wam oczywiście pokazywać w tym roku, jakie róże u mnie zakwitną, ponieważ tych róż mam tak około czternastu piętnastu, więc ym, pokażę Wam każdą z osobna, natomiast mam parę powtórzeń, więc no będziecie widzieć, filmik będzie krótki, natomiast opowiem Wam o tych różach, już parę lat tutaj się trzymają. E, niestety odmian nie pamiętam, więc tylko te dwie, które tutaj mam e, za pergolą, mm, powiem e, wtedy też na filmiku. Teraz, gdy podejdziemy zaraz sobie do róż, nie zauważycie ani jednej mszycy, która żyje. Wszystkie są takie spalone e, i słuchajcie, są wyleczone te róże w stu procentach, nie widzę żadnej mszycy. Oczywiście tymi chemicznymi sposobami musicie bardzo uważać, ponieważ e, nie możemy po jeszcze jakiś, nie wiem, ran, rankiem, bardzo, bardzo rankiem, natomiast lepiej to nie robić rankiem, tylko samym wieczorem. Żeby tam żadnej pszczół nie było, żadnych jakichś tych, żeby po prostu nic się nie stało, ponieważ to jest, słuchajcie, produkt już bardzo chemiczny i dlatego może się takie coś zdarzyć, że po prostu po tych, po tych pszczołach i, i, po, i po wszystkim, tak?
Więc no musicie to uważać. E, Więc słuchajcie, to były te dwa sposoby, czyli to z cebulą, którą miałam z internetu, więc to nie za bardzo, ale zobaczycie jeszcze, tak mam, tam było tak do takiej butelki, więc musicie mieć tą samą butelkę, co ja tam miałam, siedemset chyba bodajże pięćdziesiąt mililitrów. I musicie mieć tą samą, żeby wyszedł wam to, co ja robiłam. I serio, to zwalcza wszystko. Siedzę sobie teraz, słuchajcie, koło pergoli, no po prostu słoneczko na mnie świeci, tutaj mi ciepło, a na rękach mi już zimno, bo po prostu dzisiaj mamy piętnaście stopni. Ja już widzę, że tutaj idealne będę mieć pod tą pergolą siedzenie i po prostu wieczorami tam, tutaj już, tutaj na tej części, jak wchodzę do ogrodu, to jest takie już zaszło słoneczko, a po tej stronie świeci i zawsze na tunel cały łapie jeszcze długo, więc fajnie. I też na moje róże, które tam są. To by było na tyle w moim filmiku. Mam nadzieję, że pomogłem Wam coś, żebyście od razu nie używali jakiejś chemii, bo ja próbowałem z ekologicznym, tym domowym, natomiast nie za bardzo mi wyszło. Jeśli macie małą przestrzeń, to używajcie oczywiście, a jeśli macie już tak naprawdę dużo, to lepiej użyć chemicznych. Dziękuję za uwagę. Pa!